No, ale chłop chyba się nieźle wku- wkurzył. Bo jeszcze White mu napi- założył e, na Twitchu konto i mu napisał, że jest eziaczkiem walonym.
Że co jest?
Eziakiem walonym.
Coś tam walonym.
Eziakiem. Ez.
Dwójeczka, ready!
Ty, ty...
A nie dałam ready? Dobra, sorry.
Ja nie dałem.
Killer, Killer jeszcze nie dał.
Ja nie dałem. I dlaczego ty kurwa...
Piąteczka.
Ej, dla...
Piąteczka nie dała ready.
Ej, dlaczego kurwa e, ten... Dlaczego e, ten... e, White sobie zmieniłeś naprawdę na Karolina cztery?
Nie wiem. <laughs>
Czekaj.
Bo lubimy Karolinę.
Tak.
Tak, ka- imię Karolina to
Czekaj.
O nie.
jest najlepsze imię.
Aha. A żebyś wiedziała. Twins! Bliźnięta.
O nie.
O nie. Co to?
Jestem!
Mm. To z tym małym takim gnojem, co ci podskoczyć na ciebie może.
Jestem! Ale jaki morderca, co i jak?
Bliźnięta.
O kurwa, goblin jebany nie e, goblin ci kurwa może na, na kark wskoczyć.
Nigdy nie miałam.
Nie przeklinamy!
A co, nagrywa?
A nagrywasz?
No oczywiście.
No, czyli jednak.
A, no, no to dobra.
Nie ma nagrywania.
<laughs>
Nie gadamy o przeklinaniu.
Dobra, tryb nagrywanie. <laughs> Włącza- włączony.
Nie nag... Cicho.
Chodź tu z genem.
Nie gadamy o narkotykach, alkoholu.
Nie ma nic!
Yy, nie przeklinamy. Jesteśmy grzeczni.
Dobra. No, już mały tu biegnie chyba.
O tym ten e, Mati, który co chwilę przeklina. <laughs>
Nie, ten Mati, ja z nim więcej nie gram.
No on takim jest, takim toksikiem, że już ja nie jestem aż takim toksikiem.
No to fakt.
A! A!
Nie krzycz, proszę, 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 już nie ta pora.
A! Goblin!
Już nie ta pora.
Trój... Trójeczka, żyjesz?
Nie żyję! Goblina mam na mordzie! I go strasznie cofa!
O kurwa, sorry.
O ty, ty, o ty, ty.
E, przepraszam.
Nie przeklinamy!
No kurde!
Ej, goblin mnie goni! Goblin mnie goni!
Ale to dobra, to lupuj się, no lupuj się.
No pomocy! Siema. Siema.
My gena kończymy za jakiś czas.
Aha.
Kto przyprowadził tu goblina?
Ściągaj go, ściągaj go. No młody.
A.
<laughs> Ej, fioletowy klucz mam.
Pierdolę, nie robię.
Chodź, uleczę cię.
Znalazłam kolejny generator.
Stój, stój.
Jestem gównem.
On tu idzie. Jedynka, za tobą.
O, nie strach.
O, dupcia.
O kurwa!
Oj.
Nie. Nie. Ej, co tu za patola się dzieje? Ja nie wierzę.
O, dupcia.
No dawaj gena, zaraz szukamy.
Ale jak wyginasz tą dupcią.
Ja znalazłam już gena! Tylko goblin był obok.
No ale...
Teraz w lewo, w prawo. Okej.
Poczekaj sekundę. Bo tu idzie chyba.
Dobra. Goblin się chyba zmył.
Ja go kopnęłem. Bo jak on ma taką czerwoną aurę.
O kurwa. Jest goblin i... E...
E? Znalazłam drugiego bliźniaka! A!
<laughs>
Tam goblin.
Kurwa, widzę. Gdzieś jest tutaj, kurwa, goblin?
Karo!
Nie! Dlaczego przeklinasz, dwójeczko?
A, kurwa, widzę goblina! A!
Przestań!
<laughs>
Sorry, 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 nie! Jestem taka
Patola.
To chyba ten odcinek będzie się
Jest takie straszne.
Ja drę mordę, a to drze mordę i przeklinam, nie wytrzymam.
nazywał
A, kurwa! Jest! Nie, sorry!
Nie wierzę.
Drzyj morda!
Nie wierzę.
<laughs> Nie nagrywaj, nie dam rady.
Ściągaj to!
Gdzie to? Gdzie jesteście? A!
<laughs> Zepsuję zaraz ten, jedynce film.
Dobra, ja się chyba zmutuję. Dobra, puknęło mnie. Chodźcie. Dobra, będę, będę próbować po holendersku, okej? Po holendersku mogę, co nie?
Nie.
Tak. No, no chyba, że...
Potwierdzone! A po angielsku?
A, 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 i, u!
No tak zamknij mordę, no.
Bez kitu.
Chyba.
Przecież ja nie chcę, ja nie chcę dziecka!
Ale to jest, to jest takie straszne.
Ja nie chcę dziecka!
No widzę.
Idź, dziecko.
Ja widziałam przed chwilą.
Cicho, patusy.
Ty goblin naluje.
Niech to dziecko sobie idzie.
Uważaj, tu naluje. O, dzień dobry.
Widziałam przed chwilą. Leci za... Jej. Uwaga, uwaga, leci, leci.
Zawał serca! Tym goblinem to wiesz, gdzie się pogrzeb. Ja wolę! Jej!
To jest generator.
Ja tym goblinem normalnie.
Au, chwyciło mnie.
No.
Ej, a ja zgubiłam swój gen.
Pomóż.
Co ja zrobię?
I znowu goblina. Puściło. Cholerstwo.
No, sekunda, sekunda, sekunda.
Nie, idź stąd. Bo z tym goblinem.
Uciekaj, na razie jest nieaktywny.
I nie!
No nie. Skoczę jakąś na mordę. Chyba. O kurde.
Już, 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 już. Dobra. Dobra, leci, leci.
Goni mnie!
Ja idę tego gena tknąć. Wymacam.
Damy radę?
Czy ciebie wymacać?
Do tego małego gówna znowu wypuściła!
Dobra, zaraz ciebie wymacam.
Ona ma te szybkie porody.
<laughs>
No tak, rzeczywiście, w pewnym sensie rodzi swojego bliźniaka.
To jest! Na palecie małe gówno jest!
Stój, stój, stój.
Kurwa, no.
Nie ruszę się.
Nie.
Małe gówno było na palecie!
Ono tu idzie, jak coś biorę na siebie.
Leci na nas.
A, widziałem.
Ej, ale to u mnie się ten...
Dlaczego kruk non stop nad tobą lata? Aż tak długo się ukrywałeś?
Nie nade mną.
Ej! Ale ten goblin umie skakać przez paletę! On był na niewidzialnej teksturze palety!
O nie.
Nie.
Leci na mnie.
Idę za tobą.
Widzę.
Tak. Ja idę szukać jakiegoś gena kolejnego.
Pamiętajcie, jak on jest, jak on skoczy, to możecie do niego podbiec i go ten, kopnąć.
O, kurwa. Tylko sorry.
Na mnie, na mnie, na mnie poszedł.
Widzę. Mogę ci jakoś go zdjąć?
No ja go zdejmuję już.
Tak. To chyba zrobił obok mnie gena.
Zabiłeś?
Tak, zabiłem.
Leci na nas.
Eee, stworka potworka, bo nie można mówić, kogo to się zabiło. <laughs> Tak, bo tu idzie. A, go goni. Jedynkę.
Jedynkę.
Tak. No, no.
Słyszę. Widzę. Już padło.
Dobra.
Ruszaj się.
Gen, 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 gen. Już, już, sorki.
Końcówka gena mam. Trzy, dwa,
Dawaj, dawaj,
Straciłam
jeden.
dawaj, rób.
apteczkę.
Skończyłem gena już dawno.
O nie, ona ma zgubę Franklina.
Prawda?
No.
Wiszę, ding dong, ding dong.
To pomóż jej, bo za mną leci chyba.
A kurde, nie, za mną, za mną.
A, czyli ciebie napotkałem od razu, widzę. No to Alan. <laughs> You know.
Uwaga, uwaga.
Dobra. Przyjąłem.
<laughs>
Kurde, miałem latarkę!
Dobra.
Zapomniałem o tej zgubie.
Podniesiesz.
No nie mogę się podleczyć.
Poloj! Jezu, ten goblin mnie prześladuje! O, serce moje! Ja usłyszałem tylko ten jego jęk i już wiedziałem, co się szykuje na mnie. Dzień
A znowu dupcia.
Było to.
dobry, idę z nią.
Jest gener...
Uciekajcie. O!
Nie wiem, gdzie jest kolejny generator.
Czekaj, czekaj.
Ona tu sama przylazła.
<laughs> No nie.
Już.
No nie wierzę.
Szukam generatora.
Za mną będzie lecieć. Młody za
Ja idę odzyskać moją
Ale
blisko.
latarkę.
nie za mną.
No nie.
Gdzie jest moja latarka, no?
Gdzieś. Już to wiem.
Dobra, uleczę się.
Leżę.
No nie.
Widzę.
Ej, robi ktoś gena, czy nie?
Ja nawet nie wiem, gdzie jest.
No się leczę.
Bo ja mogę kręcić w każdej chwili.
To kręć, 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 kręć. Ja się leczę, idę po Karol...
Kręcić? To ja się tylko uleczę.
jedynkę, no.
Zaraz będę.
Dobra.
Idziemy po Karolinę. Znalazłam gen.
No to rób.
Wiszę, znowu ding dong, ding dong.
Dobra, ja Karolina idę po ciebie.
Ja jestem właśnie obok Karoliny.
Ale chwila! <laughs>
Ale ja cię tu nie widzę.
Bo jest na tam generator tak w ogóle. Który musi być jeszcze zrobiony.
Ten mały gówniak przyszedł obok mnie.
Oj, nie trafiłam.
Dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
O kurde.
Tu, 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 tu.
Apteczka jest w ogóle niedaleko tam, gdzie była powieszona Karola.
Ona ma
Jeden.
A to nie, to chyba idzie.
barbę.
Chyba idzie.
Ona ma barbę, bo przyszła mi z goblinem.
Odbiegniemy, odbiegniemy, żeby nie było. Dawaj tu.
Ja robię generator jak coś dalej.
Albo nie, albo biegnij, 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 biegnij.
A, ja już rozwaliłem.
Kurwa. Mam nadzieję, że nie pobiegnie.
No nie, gówniaka wzięła. Gówniaka wzięła małego. No nie, no zak... No nie, za mną idzie.
Ja nadal robię generator.
Gdzie? Dobrze, gena.
Jest tam niedaleko, gdzie e, Karolina była powieszona.
Zgniotłem go! Zgniotłem gówniaka.
Jeszcze troszeczkę zostało. Ale troszeczkę. Zajmijcie go, albo powiedzcie mi, gdzie on jest.
Ale co, gena kończycie?
Ja już mam jeszcze jednego, ale chyba trzy minęłam, więc to jest ostatni.
Bo ona mnie goni, ona mnie goni, ona mnie goni. Ona mnie goni, ona mnie goni, więc dawajcie.
Słyszę muzykę.
Gówniak mnie goni.
Już prawie kończę.
Gówniak skoczył.
Kończę gena.
Oj,
Kończę gena.
Dawaj, dawaj. O nie, ona gdzieś za mną jest.
Widzę.
Zgubiłem ją, jestem przy bramie jednej. Więc...
Ja nie wiem, przy której będę. Ja
Ona tu idzie do mnie chyba. Idzie. Nie, nie. Ją goni. Czekaj! No nie, teraz nie, teraz nie. No super. Nie! Uciekaj stamtąd!
Uciekam. Nie to, że, co, że, że chcę zginąć, nie?
W drugą stronę, w drugą stronę.
widziałam, jak idziecie. Będę dalej otwierać. A nie jest otwarte?
ja otwieram drugą bramę.
Nie, nie jest otwarte. Będę otwierać.
Będę w piwni.
No nie, ona umrze już.
Otwieraj, a.
Już umrzesz, wiesz. No nie. Karolina umiera.
Zwykle Karol nagrywa odcinek, pada jako pierwsza.
Tak.
Smutek.
Się wkurzyłam.
Smutek.
Ktoś idzie do bramy? Gdzie jest
My jesteśmy
Ja już bramę
otwarte?
w bramie.
otwarłem.
My jesteśmy w bramie.
A, ja też. To leczy mnie?
No.
No dobra.
Dobra.
Ja wylecę jeszcze tego white. A.
Nie, nie, nie
Dobrze, że
White nie.
wyleczy.
mam ze- zero.
Niestety.
Miała barbę, zgubę, ferkran, opresję i zbieracza.
Nie chcę w ogóle grać. Miała barbę? Miała barbę?
Miała.
Jestem, jestem bogiem. Jestem bogiem. Mówiłem, że ma barbę.
Bo przyszła z tym gówniakiem do mnie od razu. Nienawidzę jej. Gównem. Nienawidzę.
Zguba Franklina. Zguba... Okej, okej.
Widzę. Nie no, widzę.
Ona miała wszystkie swoje perki op, i, i plus, plus ba barwa.
Dwa chyba. Nie, dwa tylko. Tylko dwa swoje. Zguba Franklina to jest od Buby.
No.
Buby.